Witajcie widzowie, jestem na Weihnachtsmarkt, ale za chwilę idę na koncert, na którym będzie moja córka razem z moim mężem grali utwór Mozarta. On będzie jej akompaniował na pianinie. Ona będzie grała na flecie poprzecznym. Oni zrobią ten występ w dawnym jej, mojej córki szkole, gimnazjum. Ona już to gimnazjum opuściła, poczekajcie, bo mam tutaj, chcę Wam pokazać też jak najwięcej z tego Weihnachtsmarktu. Nie wiem, czy tam będę mogła nagrywać, bo tam będzie muzyka i wiecie, jak YouTube podchodzi do muzyki. Także to wygląda w ten sposób. Jest przepięknie w ogóle. Jest cudownie. Tutaj mamy takie płomienie. Atmosfera jest świetna. My tam ze znajomymi jesteśmy tam w tłumku ludzi. Ja tu przyszłam Wam powiedzieć, że szykuje się zaraz świetny koncert. W ogóle koncert, na którym też będą uczniowie gimnazjum grali, ale moja córka i mój mąż zostali zaproszeni jako no, goście wyjątkowi. Także ja się cieszę, trzymam za nich kciuki, oni tam już ćwiczą, ćwiczą sobie. Tu za chwilę potem będą, zobaczcie, to jest scena i przygotowują się do występu. Będzie się działo, kochani, trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało, a ja będę może na pewno będę nagrywała, nie wiem, czy YouTube mi to puści, bo będzie muzyka. Pięknie tu jest, przepięknie, ale deszczowo, deszczowo, więc muszę, wiecie, włożyłam też kurtkę, mam tutaj kurtkę deszczową, tutaj mam kurtkę puchową, bo jest, wiecie, jak deszcz, to jest tak dosyć zimno, jest na plusie, ale jak jest deszcz, to jest i tak, wiecie, takie dziwne powietrze. Ja lecę dalej, idę tam do znajomych, pijemy sobie, ja nie piję Glühwein, tylko piję kakałko na rozgrzewkę, żeby się nie przeziębić, bo co rusz, to znajomi są przeziębieni, więc ja się trzymam, a wy trzymajcie kciuki. Pozdrawiam, piszcie komentarze, lajkujcie, subskrybujcie, a ja będę Wam pokazywała, co się u mnie dzieje. Pozdrawiam.